Hej, hej, witam was bardzo serdecznie. Tu Elizabethiron i zapraszam was, bardzo możliwe, że już na ostatni odcinek, bo już zaczęliśmy robić tą ostatnią misję, to zakończenie. Były trzy opcje do wyboru, jak wiecie. Ale wybrałam taką, jaką wybrałam, czyli pewnie najtrudniejszą. Teraz jeszcze mamy Davisona? Jakąś <laughs> Devina. Oj, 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 ściągnąć tam ten. Bo mieliśmy trzy cele do ogarnięcia i teraz mamy właśnie ostatniego do sprzątnięcia. No bo nie, ja się nie godziłam, żeby zabić albo jednego, albo drugiego, kurczę. Nie, nie o to chodzi. Nie tego chciałam. Więc jedziemy po niego, tam zobaczymy, jak to się skończy, czy... No chciałabym, żeby wszyscy ci nasi bohaterowie, którymi gramy przez całą grę przeżyli. No, kiedyś może stwierdzę, że nie wiem, zagram sobie jeszcze raz na streamach i kończę to inaczej. No i tak to będzie wyglądać po GTA. Czy będzie jakaś seria po GTA, jeśli ktoś się pyta, bo może ktoś się zapytać coś takiego. O Jezus Maria.
I just hope that broke your goddamn neck, idiot.
Póki co chyba na razie nie, bo tak jak mówię, mam w planach właśnie taką serię zrobić sobie, że gdzieś tam jakąś wybiorę sobie jakąś ciekawą, <laughs> dziwną grę, o której, nie wiem, nikt nic nie nagrał materiału, czy cokolwiek, nawet nie pokazał, czy no cokolwiek, no nie? Ja sobie zrobię takie, znaczy może nie opowiadanie, ani recenzję, bo to są inne rzeczy. No ale nie wiem, wezmę sobie jedną grę na tapetę. Ja sobie siądę, informację spiszę, udokumentuję, znaczy powiedzmy udokumentuję wszystko. No i powiem wam, gdzie kupić, czy warto kupić, jak się gra i tak dalej. Twórcy, nie twórcy i takie, wiecie, informacyjne.
Hey, unless you got news from the Foundry team, I don't want to be disturbed.
To by było ciekawe dla mnie. To będzie, no nazwę to, nie wiem, pewnie pierwsza godzina czy coś takiego i faktycznie będę włączać i będę grać tą pierwszą godzinę, tą grę i zobaczymy, czy faktycznie będzie to takie fajne. Czy nie, czy będę też próbować ją zepsuć, tą grę, czy na tyle bugi-ługi, kurczę, że Eliska potrafi. Dobrze wiecie, że potrafię grę zepsuć. No i jeśli faktycznie gra będzie fajna, spodoba mi się czy coś, to ten.
We got a cops in! Protect DW!
To
Are you all right?
To wtedy pogramy sobie może.
You bleed like humans, but I know you're reptile.
Say something!
To sobie wtedy ten...
Pussy!
To sobie pogramy na streamach.
Hell!
Chowaj się w lodówce.
What do you mean all our operatives are dead?
Devin!
Fuck you!
No chodźcie. Ja wiem, gdzie on jest.
Let's earn our paychecks! Protect D. He's after DW!
Powodzenia. Powodzenia w obronie.
Fucking pussy!
Oj. Kuźwa. Nie trafił. Nie, no spoko. Dobra, nie będę się czaić, bo myślałam, że można podejść i ten... Nie, nie ma sensu. Nie ma sensu. Jedziemy.
Combat situation! Guard the asset! Find some cover!
Wszyscy dostaniecie kulkę, chodźcie.
Get a job!
We're receiving fire!
How much is asshole paying you? I hope it was worth it!
O Jezu, tędy nie skocz. Nie skacz, nie skocz. No nie skocz. Można jakoś ten? No i tak tędy muszę iść. I tak wiem, gdzie on się schował.
Getting kinda bored of killing you pricks.
Man down! Man down! Don't let him get to DW!
I just put down half your outfit back in town.
<laughs> Zajmie mi to 100. Dobrze, że zdecydowałam się zrobić osobny odcinek, ten ostatni, a nie ten. A nie, że kurczę, inną broń. No nie, to ten karabin bym chciała.
You dirtbag!
Ale trzeba poważnie mam pamiętać, gdzie kto stoi w tej grze.
Oh! Come out!
Ale najwyraźniej tak. Muszę pamiętać, gdzie kto stoi. Trochę.
Erase you!
You can't hide forever!
Finish him off! You fucking pussy! Hold your lines!
O Boże, kuloodporne to ma.
Don't let him near DW!
Devin!
Kurwi, ale jak? <laughs> Tak po prostu go wziąć? Ja bym go rzuciła tam na dół, ten z tą skrzynką.
What do you mean all our operatives are dead?
To nie żyją.
Wait, wait, hear me out!
No more talking!
I do bagażnika. Paniaka. Ciekawe, czy się nie dokleją do mnie podczas ucieczki, powiedzmy ucieczki. Miejsce spotkania. Dobra. Dostarczymy paczuszkę.
I got Mr. Weston. Let's take him out of the city, make him disappear. Meet me on the cliffs off the GOH, Chiliad Mountain State Wilderness.
O, oni wszyscy przyjadą na pewno. Więc taki mam plan. Już od dłuższego czasu, już chyba początkiem roku, żebym tak troszkę zaczęła myśleć o właśnie czymś takim, ale Boże, zawsze twierdziłam, że może, no... Chciałabym to właśnie też coś innego robić. Nie, że też zagrajmy tylko same stricte, ale właśnie coś takiego nowego.
Where am I? What's happening?
Znaczy takiego ciekawego, tak jak mówię.
Slow down, Slick. Think about this.
I told them I wouldn't kill you. I didn't say anything about cutting your tongue out.
Bo są gry, które będą, o Jezu, będą krapami, że o Jezus Maria, będę się śmiać z tej gry. To będzie ciekawe. Oczywiście nie codziennie będą takie odcinki, tylko co jakiś czas, albo może nawet 3 razy w tygodniu, powiedzmy.
You know, you're a resourceful guy getting past those painkillers. I need someone like you in my organization.
The CEO position's gonna be vacant real soon, Slick.
No bo też tak mówię, no to nie jest tak, że siadam, gram i sobie tak przyzagrajmy, tylko tak mówię, ja muszę sobie informacje poszukać, wszystkiego innego, co będzie mi potrzebne.
I've got nothing against you, apart from the obvious hygiene issue. Michael caused me problems, so Michael had to go.
You're looking at it rationally.
No i wtedy też streamy będę mogła na spokojnie sobie zrobić.
There are people who are useful to you and people who ain't, and the people who ain't gotta go. Me, I'm not rational. I don't care if you're useful or not. I feel like taking you out, Devo. So that's what I'm doing.
This is a serious offer. Work for me, you'll have everything you ever wanted.
<laughs>
All I've ever wanted is to watch you drift in and out of consciousness as you're slowly disemboweled.
Yes! Yes! That's the kind of creativity I need on my team. Come on! Come on! Let me out of here!
Nie.
Look, I got my own company, Trevor Phillips Industries.
Oh, yeah, a fellow entrepreneur.
<laughs> Nie.
Let me buy a stake. Give you money to grow.
I don't know if you heard, but I'm kind of gold rich right now, so you got precisely nothing to offer.
No.
Prepare for the end, my friend.
I'm gonna get you!
Mhm, ciekawe. Powodzenia. Mam nadzieję, że nie ten, że nie może wyskoczyć.
Hey! Let me out!
Go You phony prick!
No, medytuj tam w bagażniku. <laughs> Może ci się uda. <laughs> No i wtedy na spokojnie pokończę sobie te gry na streamach, co zaczęłam. Oj, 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 państwo moi, naprawdę. Boli mnie to, że mam zaczęte gry i nieskończone.
Take the money! Let me go!
My friends won't be happy if I empty a clip into the trunk.
Więc byłoby... A ci zawsze, kuźwa, muszą wyskakiwać mi, ci motocykliści.
I just waxed this puppy!
Zawsze w tym samym. O, panie miejscu. <laughs> Nieważne, jadę dalej. Się złego nie stało.
I just hope that broke your goddamn neck.
Really?
Right now!
Pipe down!
No, ja też będę mogła sobie obejrzeć. Los ci! Prosicie się.
This car's gonna be parked outside your house.
Prosicie się. Dziady kapuściane.
You don't want the fat man around either.
This is why the people I put in my trunk are usually dead.
<laughs> Bo nie mówią. Ej, ej, dajcie mi skręcić. Jezus Maria, jaka ulica ruchliwa. Tak, no. Już jestem, mam nadzieję, że wszyscy również.
Here we are, Slick, with a few minutes for some one-on-one time.
<laughs> Ale to nie, o Jezu, nie. Noc. Prawie.
Hey, we good, T?
Never better, amigo.
Good.
Franklin?
I'll be here.
Chęcią prawa autorskie mnie wyskoczą.
Franklin.
Hey, what's up?
I assume you got him?
Ooh, safe and sound. Ain't that right, buddy?
Oh!
Oh, my bad, homie.
<laughs>
I picked C. Ain't that a bitch?
You know, Devin, the way I see it, and hey, I'm no intelligent businessman like you, but the way I see it, there's two great evils that bedevil American capitalism of the type that you practice. Number one is outsourcing. You paid a private company to do your dirty work for you, and then you underpaid that company because you thought you were big enough and bad enough that you didn't have to play by the rules. Oh, number two, Offshoring your profits.
Offshore?
Oh, it's horrible. You wouldn't want to be sent offshore just to save a little money, would you, T?
No, I wouldn't.
Franklin?
Oh, no, I ain't going nowhere.
Would you want? No, see, but we know your opinions on the matter, Devin. Keep your problems the fuck out of America, huh? <laughs>
In this instance, when he puts it like that, it makes sense.
Of course it does. Hey, Devin. Goodbye, my old friend. Thanks for all the advice.
Bye-bye.
Nie go zrzucą ten? Tak. <laughs> Żegnamy.
So
O.
now what?
No właśnie miałam co teraz z tym samo zapytać.
Now we keep a low profile and get on with our lives.
As friends?
Well, do I have a choice?
No, not really.
<laughs> Nie, raczej nie.
All right, then. As, flawed, awful, totally uncomfortable, and poorly matched friends. Absolutely.
Oh, that's perfect. Then we can get back to the kind of capitalism we practice.
Shit, I don't know how much more better that is than Devin's kind.
Ooh, hypocrisy, Franklin.
<laughs>
Civilization's greatest virtue.
Jesus, your therapist has a lot to answer for.
I know, I still hate myself. But hey, at least I know the words for it now.
Yeah, but I hate you, and I know the words for it. So does that mean I don't have to go to therapy?
Look, man, you two motherfuckers terrify me of that middle age. I'm good.
You're right to be afraid, Franklin.
Yeah.
Be very afraid, Franklin. Tell you one thing, T. I'm getting too old for this nonsense.
Ale przynajmniej wszyscy żyją i o to mi chodziło. Happy end taki? Nic się złego jeszcze nie stanie? No koniec! Jej! Mamy Jezu, najszybciej. Ostatnią misję, tak, dziękuję. Skończyłam ostatnią misję, hurra! Tu pewnie jakaś muzyka pewnie by była zajebista. Nie ma, bo nie... Muzykę muszę mieć wyłączoną. No świetnie mi się grało. Ciekawe, jak długie napisy <laughs> będą do jutra. Jej, udało się. Chyba 41? Czy jakoś tak odcinków? Czyli mniej więcej 40 ileś co każdy inny GTA? Czekajcie, aż szybko sobie sprawdzę. Wydaje mi się, że 41.2 było San Andreas. Czy Furka też miała około 40 coś? A 41?
I piątka się powtarza, też ma 41. Jeszcze sprawdzę na playliście. Tak, nie, bo to są dodatki. No jeszcze były dodatki, ale to nie liczę ten. Ale sama czysto GTA 4. Tak, 41 filmików ma GTA 4 u mnie na kanale. No okej. San Andreas ma chyba 42, bo pamiętam. Zaraz wam powiem. Co to w ogóle jest? Far Cry? Nie. Saboteur? Nie. Mafia. Gdzie mi to poszło? To też nie, to też... O, tu jest, dobra. Tak, 42. <laughs> Czyli GTA jest u mnie zazwyczaj 40 parę odcinków. San Andreas, czwórka i teraz piątka. No więc spoko. Bardzo dobrze mi się grało, bardzo... Jest, mogę w końcu powiedzieć, że skończyłam wszystkie GTA. Znaczy te, co oczywiście wyszły na komputery. Ja wiem, nie liczę jedynki, dwójki, tych starych góry widoku. Może kiedyś zrobię? Nie, nie, raczej nie, nie tkną. Zrobią z tego nic, ale trójkę skończyłam. Vice City skończyłam. Jezus Maria. Vice City skończyłam. San Andreas skończyłam. Czwórkę skończyłam. Dodatki do czwórki skończyłam. No i piątkę skończyłam. Jestem gotowa na szóstkę. Ciekawe, czy powrócą postacie do szóstki niektóre z którekolwiek? Może? Fajnie by było, nie powiem, że nie. Misje? Nie były jakieś... <laughs> Chyba najbardziej, żebym się wkurzała przy ucieczce policji. Chyba z 2 albo 3 odcinki by się takie znalazły, gdzie ja, nie wiem, uciekałam za długo niż to można by było przewidzieć. No ale dobrze się grało. Bardzo fajna historia, taka fajnie, tak jak mówię, zrobili to, że rozrzut na 3 postacie, na 3 bohaterów. Tego nigdy nie było. W szóstce ma być kobieta, więc zobaczymy. No bo nigdy nie było, nigdy nie było kobiety grywalnej w GTA, więc też to będzie ciekawe, jeśli będzie miała na tyle barwną osobowość. <laughs> Będzie ciekawą postacią, będzie miała jakieś tam ciekawe te zadania również, cały ten rozwój od początku do końca naszej bohaterki, więc spoko, ja nie mam nic przeciwko ten. Mi to się ryba, czy gram facetem czy kobietą. Ja wiem, że tam faceci lubią patrzeć na kobiety, więc popatrzę sobie na kobiety. <laughs> A tak to taki instynkt, znaczy nie wiem. Tak mi się wydaje, jak ja jestem kobietą, no to grałabym kobietą. Jak facet jest facetem, no to grałby facetem, więc jakoś się tak gra.
No tak jak mówię, są jeszcze wyjątki, że no facet lubi sobie na tyłek popatrzeć, więc bierze kobietę <laughs> jak może. I tak, więc na ile oceniam piątkę GTA jako całą grę, jako całą tą historię, nowe... Zawsze wydawało mi się, że każde GTA wprowadzało coś nowego w sobie. No raczej tak. Tutaj też było sporo nowych rzeczy. Więc no taką ósemkę z dużym plusikiem mogę dać na spokojnie. Tak jak mówię, na pewno jeszcze kiedyś sobie pogram na konsoli, bo mam na PlayStation, więc dałoby mi się... Może wtedy bym sobie pobawiła się dogłębniej, że tak się wyrażę. Ja wiem, nie kupiłam żadnej <laughs> nieruchomości. <laughs> Wszyscy są zbulwersowani, ale tak jak mówię, ja zostawiam sobie GTA na komputerze póki co. Najdzie mi kiedyś ochota lub naprawdę skończę którąś serię streamową, co zaczęłam, bo tak mam. Dying Light 2, którego uhoho. Ja nie wiem, co ja bym miała teraz robić. Straszne to jest. Dawno nie grałam, ponad rok na pewno. Chciałabym to skończyć. Mam zaczęte, znaczy powiedzmy Mafię dwójkę mam skończoną, jeśli chodzi o całą fabułę, bo tam jeszcze dodatki mi zostały 2 albo 3. I potem trójkę bym sobie grała. Więc o to się nie martwię, to jest okej, tam historia jest skończona, nie ma urywki. No ale tak trzeba by było skończyć, no żebym mogła sobie dalej, nie wiem, w Mafię trójkę grać. To jeszcze Far Cry'a czwórkę mam nieskończonego, to mnie trochę boli. Ale tak mówię, siądziemy sobie od... Może już w tym tygodniu coś się pojawi. W przyszłym tygodniu już prędzej też, więc żeby bardziej trochę na streamy stawiać, tak mówię, i te odcinki dodatkowe będą takie właśnie... No na takiej zasadzie, że na przykład, tak mówię, wsiadam do jakiejś gry, zaciekawiła mnie, nie kosztowała drogo, no sprawdzę to, nagram sobie właśnie tą pierwszą godzinę, takie pierwsze wrażenia by były i opiszę wam, że nie wiem, tyle i tyle kosztowała na tym, nie na Steamie, na Gogu, nie wiem, gdziekolwiek. No, czy warto kupić, czy po prostu fajnie się w to gra, czy może będziemy kontynuować na streamach dalej, zaznaczę sobie, dobra, decydujecie, że chcecie więcej zobaczyć tej gry, nie tylko tą pierwszą godzinę. No i opiszę, kto zrobił, o co chodzi, potestujemy sobie, spróbuję ją zepsuć umyślnie, może się uda, może nie, nie wiem.
Ja wiem, to nie recenzja, bo to nie jest recenzja, musiałabym ją skończyć i opisać jako recenzję. Co mi się podobało, co mi się nie podobało, co było fajne, co było złe, czy ta gra jest warta uwagi, czy nie jest warta uwagi. To są gry, które wychodzą, a ja nawet nie wiem, czy ktokolwiek je, nie wiem, słyszał o nich, czy nagrał cokolwiek, powiedział parę słów o tym, czy o tamtym. A są gry, które, ja wiem, będą mi się krapy trafiać, ja o tym dobrze wiem, ale też można się z tego trochę pośmiać, o to chodzi, że a nie tylko na poważnym być, więc coś takiego chcę wprowadzić i to by było 3 razy w tygodniu taki odcinek, no bo tak jak mówię, ja muszę sobie... W ogóle to miejsce jest ten... Byłam tam. Salvation Mountain, coś jakoś to się nazywa. Mniejsza z tym. <laughs> Tam w ogóle można wejść od którejś strony. Znaczy, nie tutaj w grze, tylko w prawdziwym życiu. Gdzieś miałam zdjęcia. Nie wiem gdzie na pewno. Gdzieś mam. I tak by to wyglądało. Tak mówię, no więcej swobody, więcej możliwości na streamy. No bo tak jak pomyślę, dobra, przychodzi weekend, ja muszę sobie zrobić odcinki na właśnie sobotę, niedzielę na przykład, na poniedziałek, żeby mieć na spokojnie. No i liczmy 6 odcinków muszę zrobić, żeby mieć sobota, niedziela, poniedziałek. Potem w poniedziałek siadam znowu, no bo też trzeba sobie odsapnąć i można tyle gadać za dużo. No trzeba odsapnąć, trzeba obejrzeć, trzeba coś zjeść, trzeba odpocząć, trzeba, nie wiem, wyjść na spacer, cokolwiek innego w życiu zrobić, nie tylko siedzieć przed grami, przed grami. No, przed grami, no. Więc tak to będzie wyglądać. Na razie nie mówię, co będzie następnego, jaka seria. Dragon Age też tak mniej więcej jestem tak w połowie trochę końca, bliżej niż dalej. Wiadomo. I tyle. Dobrze, dzięki za oglądanie całej serii. Mam nadzieję, że wam się podobało moje pierwsze przejście takie na ślepo, na świeżo tego GTA. Jak mówię, mi się bardzo podobała. Na pewno jeszcze wrócę do niej. Chociaż jeszcze raz. Nie mówię, bo ja tak mówię. Ja mam akurat... Jestem na takim <laughs> etapie, że ja czasem wolę raz sobie skończyć grę i tyle. Przejść sobie do innej gry i pograć sobie w co innego. Powtarzać znowu tą samą grę po raz szósty, siódmy. Zdarzały się, Borderlandsy się kłaniają u mnie. No i tak to będzie wyglądać, no. Dziękuję wam, tak jak mówię jeszcze raz, za całą serię. Nie wiem, komentujcie, napiszcie, co wam się podobało, co was wkurzyło, co tam, nie wiem, <laughs> jakie zakończenie liczyliście, że wybiorę. Lajkujcie, jak mówię, komentujcie te filmiki, dzielcie się gdzieś tam ze znajomymi tymi filmikami, może komuś się spodoba, może nie, bywa. <laughs> Raczej nie.
No i zobaczymy się dalej w Dragon Age'u i pewnie jakieś streamy będą i tak jak mówię, ja muszę sobie poszukać teraz jakiejś takiej gry na spokojnie, bo mam na zapas GTA nagrane. Żeby sobie wybrać, co się nie, ja już mam, sorry, nie muszę szukać, już mam, ja wiem, jaką grę chciałam sprawdzić, ale z serii z tego nie chcę zrobić, <laughs> bo to jest zło. <laughs> Więc pierwszy będzie taki krap niestety. Szkoda. Myślałam, że to będzie co lepszego, ale niestety nie jest to co lepszego. Dobrze, no nic. Dzięki i do usłyszenia wkrótce.